A z mojej strony do latania, to znaczy reżyserka jest oddalona o 300 km.
Że prościej byłoby nie pakować się w nowe rozwiązania.
Najlepsze pudełeczko na rynku, jakie może być do zabezpieczenia waszych kart. Tam za moimi plecami w głębi parku jest biuro zawodów City Trails. Przyjechaliśmy dzisiaj do Warszawy wraz z ekipą Panomedia i będziemy transmitować to wydarzenie. I dzisiejsza transmisja jest dość wyjątkowa. Ale co w tym wyjątkowego za chwilę? Najpierw się rozpakujmy.
Ale to jest tak, że te 5 kilometrów to jest półtora kółka. Dlatego start jest gdzieś tam.
Okej.
Bo oni wystartują, przebiegną przez metę, biegną drugie kółko i kończą właśnie tutaj na mecie.
Aha. No dobra.
I najlepszy czas ma tam 15 minut.
No, biegną 21 km na godzinę.
A, czy ja muszę ze startu, muszę po prostu z kamerą biec.
Tak patrzyłem na Możemy tak zrobić, że ja sobie rower rozpakuję.
Mamy gdzieś jakiś ten?
W namiocie organizatora sobie podepniemy już tego mojego laptopa, z którego będzie szedł twój dron, Jacek, i kamera na mecie.
Czyli ten czarny namiot?
Tak.
Okej.
Nie?
A z mojej strony do latania za zawodnikami Awata. Będziemy się poruszać tam troszeczkę, mam nadzieję, również w lasku. A na sam początek transmisji do beauty shotów Maviczek może się uda pokazać jakiś kawałek Warszawy w tle. Za moimi plecami jest meta dzisiejszych biegów przełajowych. I sztuka w tej sztuce polega na tym, że wszyscy operatorzy są mobilni w terenie. To znaczy reżyserka jest oddalona o 300 km i reżyserka jest u nas na Śląsku. Niektórzy są podłączeni do komputera, na przykład ja, bo akurat mam blisko do namiotu, ale jest operator na rowerze, jest operator z kamerą lotną, także jest wiele pytań, nie? Jak to działa, jaka jest transmisja, po czym to idzie. Piotrka z nami nie ma, natomiast mam nadzieję, że on przybliży nieco temat. No i koniecznie zwróćcie uwagę na najlepsze pudełeczko na rynku, jakie może być do zabezpieczenia waszych kart. Link poniżej. Wchodzę właśnie do głównej reżyserki. To miejsce wygląda już zupełnie inaczej, bo jesteśmy kilka dni po wyścigu, ale najważniejsze, że jest Piotrek i on odpowie na kilka naszych pytań.
Ta transmisja wykonana całkowicie zdalnie. Co to znaczy? Na miejsce pojechali wyłącznie nasi operatorzy odpowiednim sprzętem.
Dobra, Piotrek, to w takim razie pierwsze pytanie. Po co w taki sposób?
Wiesz co, my robimy transmisję sportu od lat i widzimy taki problem, że mniejsze imprezy sportowe nie zawsze mogą sobie pozwolić na naszą usługę w pełnym zakresie. Mam na myśli to, że przyjeżdża wóz i jakby cała ekipa jest na miejscu, to jest kilkanaście osób do takiej transmisji i szukaliśmy od dłuższego czasu rozwiązania. Całą zimę pracowaliśmy nad tym, żeby być gotowi do wdrożenia tego teraz wiosną. Transmisja zdalna pozwala bardzo uprościć logistykę takiego wydarzenia, a co za tym idzie obciąć mocno koszty produkcji. Pozwala nam to świadczyć nasze usługi klientom również takim, dla których próg wejścia w ten świat tych profesjonalnych transmisji, bo umówmy się, tu mówimy o takich przypadkach, że w transmisji mamy dwóch komentatorów, oni też się łączą zdalnie, to też jest istotne, że nie musimy ich wieźć na miejsce, tylko łączą się od siebie z domu na przykład.
O co chodzi z tym magicznym plecakiem, z którym biegają operatorzy?
No dobra, to dajesz.
To już było pytanie. <laughs>
Aha. <laughs> Na rynku jest kilka technologii, które pozwalają to robić. Myśmy sprawdzili chyba wszystkie dostępne w Europie. Zbudowaliśmy swoje własne rozwiązanie w oparciu o dostępne technologie. Ono moim zdaniem jest najlepsze z wszystkich, które przetestowaliśmy. Urządzenie, które przede wszystkim zbiera sygnał internetowy od kilku operatorów. My zbieramy cały internet, jaki jest dostępny w powietrzu i łączymy go w jeden. Ta komunikacja musi być dwustronna, bo dodatkowo operator musi mieć komunikację z nami, czyli reżyserka mówi mu pewne instrukcje, on je słyszy w swoim headsecie. To są enkodery naszej konstrukcji. Widzisz, są trzy modemy, jest urządzenie, które agreguje ten sygnał. Wszystko jest oparte o mikrokomputer i to jest prototyp, ale mamy go już kilka sztuk, bo używamy ich kilku jednocześnie i rozwijamy ten projekt.
Może Wam się wydawać, że projekt ten wygląda bardzo mocno domowo. Oczywiście, że można postawić wóz transmisyjny, który kosztuje kilka baniek, ale wierzę w to, że z odrobiną chęci i samozaparcia można właśnie domowym sposobem skonstruować coś przyzwoicie dobrego. Dodatkowa kwestia jest taka, że strasznie mnie jara konstruowanie takich nowych wynalazków, więc taki temat jak ten jest jeszcze bardziej bliższy mojemu sercu. Ja na przykład jestem w trakcie konstruowania drona na dwóch operatorów z takim malusim gimbalem z O4 na pokładzie. Ale to jest materiał na oddzielny film. I jedno pytanie dodatkowe. Powiedz mi, czy jarasz się tym, co robisz?
No pytasz, ale wiesz, nie? Wiesz, bo to jest tak, jak ty się jarasz swoją robotą i tym, że rozbudowujesz sobie bazę sprzętową, no to ja też tak mam, nie? I muszę uczciwie powiedzieć, że prościej byłoby nie pakować się w nowe rozwiązania, w rzeczy, których nie robiliśmy dotychczas i nie szukać sobie nowych wyzwań, no ale to jest moja słabość, że lubię to robić.
Okej, ten odcinek wyszedł strasznie przegadany, więc dajcie znać w komentarzach, czy od czasu do czasu również wrzucać taki content, gdzie oprócz pokazywania również sobie poopowiadamy. No dzisiaj tak mega krótko. Kable już porozłączane, jeden bieg, 5 km, najszybszy miał 15 minut. Kończymy to i wracamy do domu.